Dzisiaj byliśmy z Beatką, byłyśmy w radio i Beata też wyraziła taką opinię, więc chwalimy Mediatekę, jest nam tutaj bardzo dobrze, więc mam wielką nadzieję, Asiu, przy okazji tego zakończenia, że, że to nie ostatni raz. Kochani Państwo, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Po raz drugi na Festiwalu Kultury i Sztuki przyznajemy nagrodę dla twórców najlepszej audiodeskrypcji filmowej na festiwalu. Nagrodę przyznajemy głosami publiczności uczestniczącej w festiwalu na żywo i online. Przyznajemy nagrodę, bo chcemy zbliżyć twórcę do odbiorcy, odbiorcę do twórcy. Bo festiwal jest wydarzeniem, w którym w jednym czasie, w jednym miejscu największa widownia osób z niepełnosprawnością wzroku w Polsce w ciągu jednego tygodnia ogląda czternaście filmów i jeden spektakl z audiodeskrypcją. Przyznajemy nagrodę, bo audiodeskrypcja i jej twórca to bohaterowie festiwalu. Bohaterowie dostępności wizualnej, jaką jest film i spektakl. Rok temu zapytałam naszą drogą publiczność, za co cenisz audiodeskrypcję filmową? I nasza droga publiczność odpowiedziała mi, audiodeskrypcję cenię za to, że pobudza wyobraźnię do tworzenia obrazu. Cenię ją za, bo idealnie wtapia się w filmową fabułę, stając się elementem obecnym. Bo to wtedy wyobraźnia otrzymuje bodźce do plastycznego tworzenia obrazów. To dzięki niej z mroków pamięci wyłaniają się obrazy, które trudno opisać, powstają w głowie odbiorcy, są i przypominają, że świat jest bogactwem barw, kształtów, krajobrazów, że jest niesamowity. Ktoś inny napisał, cechą najlepszej audiodeskrypcji jest kreatywność połączona z elastycznością. Nie da się przyłożyć tego samego szablonu do wszystkich filmów. Ktoś inny napisał, tworzenie audiodeskrypcji powinno być dla twórcy procesem zabarwionym radością z dodatkiem pasji. Ważna jest otwartość na uwagi odbiorcy, umiejętność wychwycenia istotnych dla filmowej fabuły scen, zachowań, postaw bohaterów. Ważna jest wrażliwość, kreatywność, umiejętność budowania krótkich, plastycznych i czytelnych zdań. A w tym roku, kochani, zapytałam twórców audiodeskrypcji, co w tworzeniu audiodeskrypcji jest dla nich najtrudniejsze. I jedna z osób, autorów audiodeskrypcji tej festiwalowej, napisała: najtrudniejsze jest odsłonięcie dźwięków w filmie, nakierowanie odbiorcy na właściwą ich interpretację, a dodatkowo uzyskanie w narracji rytmu, w jakim film jest, film jest nakręcony. To jest najtrudniejsze, bo łączy się też z rytmem lektora czytającego dialogi. A poza tym jakość interpretacji aktorów krzyczy wręcz, by zostawić tylko język oryginału.
Ktoś inny napisał, aby napisać audiodeskrypcję, trzeba wiele wyważyć. By wszystkie dialogi wybrzmiały, często rezygnuje się z opisów na rzecz ciszy albo pozostawienia widza tylko z dźwiękiem. Bardzo ważne jest wsłuchanie się w sam film. I nie mam tutaj na myśli wyłącznie rozmów między bohaterami. Sprawą nadrzędną jest, by wszystkie dźwięki, oddechy, szepty, krzyki, śpiewy ptaków, uderzenia kropel deszczu o parapet były na pierwszym planie. Bardzo jest ważne, żeby tego nie zagłuszać opisem. Często jest to trudne, zwłaszcza w filmach, gdzie jest wielu bohaterów i gęste dialogi. Drodzy Państwo, nagrodę za najlepszą audiodeskrypcję na tym festiwalu przyznajemy z zachowaniem największego obiektywizmu. Zapraszamy do konkursu wszystkich znanych nam audiodeskryptorów. Audiodeskryptorów związanych z innymi fundacjami, które działają także na polu dostępności em, osób niewidomych. Zapraszamy osoby, które prowadzą działalność gospodarczą i wykonują e, audiodeskrypcję na zlecenie innych e, podmiotów. I też e, zapraszamy związanych ze Stowarzyszeniem De facto, ale zupełnie nie mamy i nie chcemy mieć wpływu na to, jakiego twórcę wybierzecie. Więc do końca i wszyscy uczestnicy do końca nie wiedzą, kto tworzył tę audiodeskrypcję. Ja też nie znam wyników e, dzisiejszego głosowania. E, I chciałabym, kochani, e, mm, przeczytać przede wszystkim, żebyście Państwo wiedzieli, kto tworzył audiodeskrypcję do, do filmów tegorocznych i spektaklu. E, Wszystko o mężczyznach. To był spektakl teatralny. Twórcą audiodeskrypcji jest Magdalena Kuśnierz. Twórcą audiodeskrypcji do filmu Minari jest Katarzyna Anzorge. Dzień dobry, Kasiu. Jesteś z nami. I nie tylko Kasia, bo jest Julia też i Szymon ym, i Alicja Maciejewska, także i Jagoda Grudzień, e, osoby, które tworzyły. Dalej. Twórcą audiodeskrypcji do filmu Nomadland jest Hanna Chojnacka-Gościniak. Do filmu Każdy ma swoje lato Aleksandra Bratkowska. Do filmu Słudzy Julia Chętkowska. Do filmu Na Rauszu Urszula Kiełczewska. Twórcą audiodeskrypcji do filmu Interior jest Izabela Kinsler-Zawisza. Do filmu Quo Vadis Aida autorką audiodeskrypcji jest Alicja Maciejewska. Do filmu South of Metal Katarzyna Kleczko. Do filmu Sweat Jadwiga Grudzień. Autorką audiodeskrypcji do filmu My Dwie Agnieszka Walczak. Do filmu Niepamięć Bartek Wokan. Autorką audiodeskrypcji do filmu Obiecująca młoda kobieta jest Sylwia Krawiec.
Autorem audiodeskrypcji do filmu Ojciec Szymon Cempura. A do filmu Geniusze Przemysław Zdrok. Czyli piętnaście, piętnaście audiodeskrypcji. Państwo, pan Jerzy po przeliczeniu głosów wręczył mi protokół. W dzisiejszym głosowaniu na najlepszą audiodeskrypcję będą to trzy równorzędne nagrody oraz bonusy finansowe. W głosowaniu wzięło udział czterdzieści osiem osób niewidomych, uczestników festiwalu, dwudziestu siedmiu uczestników festiwalu na żywo w Płocku oraz dwudziestu jeden uczestników festiwalu online. Ja przeczytam trzy i poproszę tutaj zaraz twórców tej najlepszej audiodeskrypcji. Jeżeli Państwo będziecie, twórcy audiodeskrypcji, ciekawi, ile Wasza audiodeskrypcja zdobyła punktów, to oczywiście ta informacja jest jawna i zapraszam, ale skupię się na trzech. Trzecie miejsce za najlepszą audiodeskrypcję do filmu Quo Vadis Aida otrzymuje Alicja Maciejewska. Zapraszam Pani Alicjo. Bardzo proszę, wręczam naszą symboliczną statuetkę przezroczystą. Stowarzyszenie De Facto, nagroda dla twórcy audiodeskrypcji jedenastego Festiwalu Kultury i Sztuki Płock dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Gratuluję bardzo serdecznie Pani Alicjo. Pani Alicja w ubiegłym roku zdobyła pierwsze miejsce, dzisiaj po-, miejsce trzecie. Film trudny. Pani Alicjo, proszę powiedzieć parę słów do nas.
Bardzo, bardzo dziękuję za tę nagrodę, za docenienie mojej pracy. Tegoroczny film był dla mnie naprawdę trudny, bardzo emocjonalny. Nie ukrywam, że były momenty, kiedy musiałam odejść od pisania, żeby sobie <laughs> popłakać, bo te sceny, które tak naprawdę przeżywałam po raz wtóry, pisząc właśnie audiodeskrypcję, bardzo głęboko we mnie siedziały. Jednak jak się pisze audiodeskrypcję, to jakby człowiek auto, automatycznie wchodzi w świat filmu, więc ja tak przynajmniej mam. Za każdym razem, jak tworzę jakieś teksty audiodeskrypcji, to wchodzę całkowicie w bohaterów, przynajmniej staram się, odczuwam ich emocje. No i ten film Aida był naprawdę tutaj dużym wyzwaniem, także tym bardziej jestem bardzo zaskoczona, że wybrali też Państwo właśnie, właśnie tą audiodeskrypcję. Bardzo, bardzo dziękuję i oczywiście mam nadzieję, że będę miała jeszcze okazję napisać wiele, wiele różnych skryptów do filmów.
Bardzo serdecznie gratulujemy. Z Panią Alicją oczywiście będziecie Państwo mogli sobie porozmawiać przy kawałku tortu. Bardzo Pani gratulujemy. Proszę zabrać jeszcze wrzosik, wrzesień, festiwal. Bardzo Pani serdecznie gratulujemy.
No i kochani, tadą, tadą. Miejsce drugie, audiodeskrypcja do filmu Minari. Twórca Katarzyna Zorge. Zapraszam serdecznie, Kasiu.
Tak.
Cieszę się, że przyjechałaś do nas z Warszawy aż.
Mhm.
Kasieńko, powieś, powieś tą ciężką statuetkę. Gratulujemy. Gratulujemy.
A no.
Może odstawimy, Kasiu?
I mam powiedzieć teraz coś?
Oczywiście, oczywiście. Pięknie napisałaś, to teraz...
Szanowni Państwo, jestem tak zaskoczona, że kompletnie nie wiem, co powiedzieć. Panią, pani Alicji słyszę, w ubiegłym roku miałam zaszczyt czytać audiodeskrypcję, nagrywać i byłam nią zachwycona, więc również dołączam do tego grona fanów i gratuluję. I nie wierzę w to, że, że ja tutaj też się znalazłam. Dziękuję, nie wiem, co powiedzieć. Dziękuję. Trafił mi się chyba bardzo piękny film w tym roku. Cieszę się, że, że, że no chyba się w takim razie, skoro tu się znalazłam, to mam nadzieję, że chyba to znaczy, że się udało troszkę oddać poetykę, poetykę tego filmu, bo to było najtrudniejsze, to było największym wyzwaniem. Dziękuję!
Mhm.
Kochani, miejsce pierwsze. Tadą, tadą. Chyba w przyszłym roku trzeba jakieś fanfary rzeczywiście opracować.
Tak, dokładnie.
<laughs> Niech napięcie rośnie. Kochani, audiodeskrypcja, która zwyciężyła pierwsze miejsce, do, audiodeskrypcja do filmu Sweat, czyli Jadwiga Grudzień.
No.
Gratulujemy. Bardzo, bardzo, bardzo gratulujemy. Jagoda, w ubiegłym roku zdobyłaś drugie miejsce i to była em, mój faworyt, nie? To była wysoka, dziew- wysoka dziewczyna, prawda? Jagoda, oddaję Ci głos. Proszę, daj, potrzymam Ci tej ciężkiej tutaj statuetki.
Dziękuję bardzo.
Chcesz trzymać? Chcesz?
Nie, nie.
Nie?
<laughs> Potrzymam kwiatek. Um, bardzo, bardzo dziękuję, ale pomyślałam sobie, że um, kiedy też odpowiadałam na to pytanie, co tam jest trudne i tak dalej, i tak dalej, to oczywiście są trudne rzeczy, ale chciałabym um, powiedzieć o tym, co jest najfajniejsze. Proszę tu podtrzymać na momencik. Mianowicie um, ten moment, który dla mnie jest zawsze najfajniejszy i na który w sumie czekam, to jest moment, kiedy sobie włączam słuchawki i kawkę, ponieważ czekają mnie cztery albo pięć godzin przed kompem. Wykręcam wtedy pewien numer i dzwonię do pewnego mojego bardzo bliskiego przyjaciela i uważam, że wszystkie, znaczy prawie wszystkie, większość konsultuję z jednym człowiekiem i myślę, że jest to tak naprawdę nagroda dla nas obojga, więc chciałabym zaprosić Radka, który jest konsultantem.
Tak.
I oddam Ci w sumie głos, ponieważ pamiętam taki moment, kiedy mówisz, no dobra, dobra, może być, ale to jeszcze nie jest audiodeskrypcja na podium. No i potem Jadwinia siada i całą niedzielę poprawia.
Bo wtedy nie była, ale generalnie ja jestem zdania, że konsultanci to taki jest tylko dodatkiem. Ich nazwi- ja zawsze byłem kiedyś zwolennikiem, byłem takiego postulatu, żeby nazwisk konsultantów w ogóle nie zamieszczać jakby na końcu, bo to jednak jest dzieło autora i, i niech autorka o nim opowiada.
A ja uważam, że to jest dzieło zbiorcze.
Myślę, że, że to jest właśnie taki team najważniejszy, żeby napisać dobrą audiodeskrypcję, to trzeba trochę, no nawet nie trochę, wniknąć, prawda? Trochę wejść do środka, trochę poznać. I chyba też często w zdaniach osób, przyjaciół, osób niewidomych przejawia się to, iż najlepiej, wy nie lubicie tego słowa wejść w świat, ale każdy z nas indywidualnie ma swój świat, więc jakby można o tym mówić i I to jest najważniejsze, żeby rozumieć i patrzeć trochę z tej drugiej strony i, i z tejże perspektywy. I wtedy tworzymy takie teamy. Więc fajnie, jeżeli te pary, które mają, każda audiodeskrypcja ma konsultację, ale fajnie, jeżeli się z tego coś więcej. Można nazwać tego przyjaźń, tak? <laughs> Dobra, nie wchodzimy w te tematy. <laughs> No, także kochani, bardzo, bardzo gratuluję wszystkim, e, wszystkim twórcom. Jest nam bardzo miło i myślimy, że, e, że właśnie festiwal i nasza cudowna publiczność, e, publiczność, która wnikliwie ogląda filmy, e, po spotkaniach, z którą nasi goście, reżyserzy, aktorzy wyjeżdżają naprawdę zachwyceni, ale to nie jest taki banalny zachwyt. To są zawsze słowa nigdy nie słyszałem, albo to jest wyjątkowe spotkanie, albo dawno nie byłem na takim spotkaniu, dawno nie słyszałem takich e, wniosków, uwag, takich e, ciekawych zdań i opinii. Więc e, ci wszyscy Państwo, reżyserzy, aktorzy e, przyjeżdżają dla Państwa i my tylko to po prostu spinamy. Więc tym bardziej jest mi miło, że mam nadzieję, że ta nagroda stanie się już tradycją i że będzie to fajne miejsce do wymiany też poglądów, że będziemy się spotykać i audiodeskrypcja jest najważniejszym, jest cichym bohaterem, ale bez niej tak naprawdę obejrzenie z filmu nie ma sensu, więc jest bardzo, bardzo ważna i twórcy audiodeskrypcji są dla nas ważni. Twórcy i odbiorcy. Więc kochani, budując te pomosty współpracy, budując te pomosty no, wzajemnego szacunku i zrozumienia, zapraszam wszystkich Państwa na okolicznościowy tort. A później zapraszam Państwa na koncert Linia Nocna, duet elektroniczny. Mocne brzmienie bitowe, ale nasza publiczność jest niesamowita, otwarta i gotowa na wszystkie gatunki. Kochani, koniec gadania, idziemy na pyszny tort.